Wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w naszej muzealnej Galerii M. Witam serdecznie Panią sekretarz gminy Ewę Furkiewicz, która tutaj przybyła do nas.
Dobry wieczór. W imieniu pana burmistrza Piotra Kowalowskiego.
Pani burmistrza. Witam serdecznie radnych naszej Rady Miejskiej. Witam dyrektorów instytucji kultury, panią Dorotę Wolanin, Myśliborski Ośrodek Kultury, panią Renatę Baloń, Biblioteka w Myśliborzu. Witam serdecznie naszego artystę i jego rodzinę. Chciałabym też bardzo serdecznie powitać pana Ryszarda Balonia, artystę, grafika, wieloletniego nauczyciela, mistrza młodzieży z Młodzieżowego Domu Kultury w Stargardzie. I oczywiście witam wszystkich sympatyków i gości naszego muzeum. Kilka lat temu rozpoczęliśmy jesienne wystawy poświęcone naszym myśliborskim artystom. Mogliśmy podziwiać pracę właśnie wspomnianego wcześniej pana Ryszarda Balonia, nieżyjących już Mirosława Rzepniewskiego oraz w zeszłym roku Wandy Łuczyńskiej. No i siłą rzeczy po pani Wandzie no nie mogło zabraknąć kolejnych przedstawicieli tej jakże utalentowanej artystycznie rodziny. I dlatego mamy dzisiaj przyjemność zaprezentować Państwu pracę ojca <laughs> i córki Janusza i Mai Moraczewskich.
Ojca i syna.
On, absolwent Akademii Sztuk Pięknych w Poznaniu, artysta o ugruntowanej renomie, pedagog, instruktor warsztatów artystycznych i wieloletni pracownik naszego muzeum. Ona, studentka konserwacji dzieł sztuki na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu. Jej artystyczne zdolności doceniane są już teraz, bo podczas ubiegłorocznego przeglądu plastyki otrzymała nagrodę burmistrza miasta Piotra Sobolewskiego. Mai dzisiaj z nami nie ma. Tak.
No ja wytłumaczę.
Właśnie, <laughs> dlatego poproszę Janusza, żeby wprowadził nas w ten ich świat sztuki. Janusz.
No ja dziękuję bardzo, że Państwo tak licznie się dzisiaj zgromadzili. Jest mi bardzo miło. Myślę, że mojej córce również byłoby bardzo miło. A na początku chciałem się wytłumaczyć z tego, dlaczego ta wystawa powstała, bo to tak trochę wygląda jak taki nepotyzm, ale to naprawdę nie był mój pomysł. <laughs> To tutaj Magda z taką inicjatywą wyszła, no i my po prostu nie... Ja jako pracownik nie miałem wyjścia, <laughs> więc się do tego podłączyliśmy z Mają. Mai dzisiaj niestety nie ma, ponieważ zatrzymały ją obowiązki na uczelni. Ona studiuje w Toruniu, to jest taki kawałek drogi, musi później wrócić, więc niestety dzisiaj nie mogła być z nami. No ale prosiła mnie, żebym trochę się wytłumaczył z tych prac, które tutaj się znajdują w tej chwili. Najpierw wytłumaczę ją, potem trochę siebie. Tak jak już tutaj Magda powiedziała, Maja studiuje konserwację zabytków i tam jest taki cykl studiów, w których istotą ich jest znajomość i umiejętność konserwacji dzieł sztuki pochodzących z różnych okresów. W związku z tym muszą zapoznać się i z technologiami różnymi, które były stosowane dawniej i teraz, i z różnymi sposobami i gatunkami właśnie sztuki. Dlatego też taka trochę różnorodność. <clears throat> Mamy tutaj prace odwołujące się do XV-wiecznego malarstwa takiego tradycyjnego włoskiego. To jest ten anioł, który tam wisi na tym czerwonym tle. Pod spodem <clears throat> mamy taką ikonę, która też jest robiona zgodnie z tradycją takiej tempery jajecznej, prawosławnej. Mamy malarstwo XVII-wieczne holenderskie, martwa natura, te kwiaty, które tam wiszą. Mamy również witraż, który też był, i te wszystkie prace były robione jakby w trakcie studiów. Chodziło o to, żeby zapoznać się z tymi technikami, żeby później wiedzieć, jak to było robione dawniej i żeby umieć później w razie czego no je jakby przeprowadzić konserwację. Ale są też takie prace, które Maja namalowała, będąc gdzieś na wyjazdach. Jest taki pejzaż z Kalwarii Zebrzydowskiej, są tutaj takie akwarele z gór. Różnorodne techniki, ponieważ jest to i malarstwo olejne, tempera, rysunek sangwiną i taki rysunek też ołówkiem i kredką, <clears throat> pastel, akwarela, także taka różnorodność. Myślę, że to tak, to przez to, że to jest takie różnorodne, spowoduje, że każdy sobie odnajdzie coś, co będzie odpowiadało jego wrażliwości i jakby takiej umiejętności odczytania. Natomiast jeśli chodzi o moje prace, <clears throat> starałem się tak trochę nawiązać do tego, co tutaj Maja, ponieważ no, tych prac jest sporo i są różnorodne, dlatego troszkę takich obrazów odwołujących się do figuracji, odnoszących się do postaci człowieka. A przy okazji pomyślałem sobie, że mógłbym też pokazać takie prace, których jakoś nigdy do tej pory nie miałem okazji pokazywać, czyli takich właśnie rysunków, których ja robię dużo, mam tych teczek z rysunkami sporo, a jakoś nigdy nie było okazji ich pokazać, więc tak pomyślałem, że teraz można by spróbować je przedstawić.
Szanowni Państwo, z racji, że my się z Januszem znamy te 20 ileś lat i ja wiem, że to jest bardzo skromny człowiek, to ja się przygotowałam. Janusz tak, Janusz miał wystawę w tym roku, no zresztą wiele wystaw, ale tutaj chciałabym zacytować z jednej z wystaw w Gorzowie. Chciałabym zacytować kuratora tej jednej z jego wystaw, pana Zbigniewa Olchowika, który tak właśnie powiedział o autorze. Janusz idzie konsekwentnie swoją drogą. Jest to droga trudna, do źródeł, czyli dość trudno się płynie pod prąd do źródeł, a malarstwo abstrakcyjne odwołuje się do takich najprostszych doznań. Jest bardzo trudne technicznie, ale odwołuje się paradoksalnie do najprostszych naszych odczuć. To znaczy trzeba włączyć intuicję, wyłączyć rozumowanie. To tak też a propos tych rozmów, które były wcześniej, że Janusz ma abstrakcję.
I teraz co powiedział sam Janusz, autor również na tym, tak, wernisażu. Staram się, żeby pewne procesy, pewne relacje odnoszące się do świata i do ludzi funkcjonujące w tym świecie były w tych obrazach zawarte. Staram się po prostu, żeby to było wieloznaczne. Obraz służy, w ogóle sztuka służy do zrozumienia świata, tego, kim jesteśmy i gdzie jesteśmy. I myślę, że jest to główna funkcja i cel robienia sztuki. A czy my to odczytamy, jak to odczytamy? Czy dla kogoś będzie to po prostu taki obrazek na ścianie, który będzie działał estetycznie sam w sobie, czy też odszuka w nim jakieś treści, no to to już zależy od wrażliwości widza. Także, szanowni Państwo, zapraszam do oglądania, do rozmów przede wszystkim z naszym autorem. Bardzo się cieszymy właśnie, że się dał namówić. <laughs> Tak, myślę właśnie, że ten, tak, <laughs> no, że ten nie, już nie bądź taki, nie jestem aż taka zła.
No nie miałem wyjścia za bardzo.
<laughs> W każdym razie ten cykl na pewno będzie kontynuowany. Będziemy zapraszali jesienią myśliborskich artystów, przedstawiali ich pracę. A teraz byśmy chcieli podziękować pani sekretarz, również Janusz, proszę, pani sekretarz.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Ojej.
I ja reprezentuję sekcję malarską Uniwersytetu Trzeciego Wieku i zostałam wydelegowana przez całą naszą grupę do tego, żeby też przekazać nasze uznanie i wielką radość, że możemy korzystać z Twojej wiedzy, z Twoich zdolności, z Twoich podpowiedzi i próbować swoje maleńkie tam jakieś zdolności artystyczne rozwijać przy Tobie.
O, duże, duże.
Bardzo Ci dziękujemy. Tylko mam teraz taki dylemat, bo mam dwa bukiety, jeden dla Ciebie, drugi dla Mai, ale ja może powiem tak,
Ja chętnie wezmę ten, ale Mai też.
Tak, żonę, tak.
ale ja mama przyjdzie.
Gdzie jest żona gdzieś, tak.
A miała być żona,
Była!
Ale była, ona tak.
ja spryciarsko chciałam przekazać mamie, która urodziła tą zdolną i uzdolnioną Maję. W takim razie bardzo proszę, przekaż to swojej żonie, a Mai powiedz o tym, że chcieliśmy jej wręczyć. Dziękujemy jeszcze raz i prosimy o... A cała nasza grupa ma tą wielką przyjemność co środę spotykać się z Januszem i malować wspólnie, tworzyć. Dziękujemy.
My również dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze, jeżeli można, tak, my się trochę z Januszem znamy i rzecz w gruncie rzeczy jest historyczna, bowiem kiedyś tutaj też miałem wystawę I uczestniczyłem w wystawie zbiorowej podczas pleneru.
A proszę, proszę, proszę.
Byliśmy wówczas razem tutaj. Jest mi bardzo miło, gratuluję artystom. Przykro mi, że nie ma Mai. Kwiatów nie kupiłem, natomiast przygotowałem takie dwie grafiki, które chciałbym podarować Tobie, Janusz.
No pięknie. Dziękuję bardzo.
No i Mai. A
Oj, naprawdę to jest rewelacyjna sprawa. Te grafiki twoje są genialne i no, jestem szczęśliwy, że dostałem je aż.
dziękuję Ci bardzo, to duże słowo. A dla pani dyrektor ja mam też prezent.
O!
Państwo pozwolą, proszę.
O,
Czuję się zobowiązany za tak honorowe potraktowanie mnie i mojej osoby.
No jak? Nie mogło być inaczej.
No, wobec tego na wszelką rzecz pamiątkę muzealną chcę podarować te oto ptaki na ręce pani dyrektor.
Dziękuję bardzo. Ja później. Dobrze. To szanowni Państwo, zapraszam na poczęstunek. Jeszcze raz chciałabym tylko jeszcze podziękować naszej kochanej telewizji, która jest zawsze z nami, i pani Krystynie Mierzejewskiej za przepiękny koncert na wstępie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Zapraszamy.